Moi drodzy, zadałem wam dzisiaj na społeczności pytanie co do możliwej teorii wyjaśniającej tajemniczą śmierć, egzekucję, skazanie na śmierć pierworodnego syna Konstantyna I, Kryspusa, który zginął mając około 26 lat i zapowiadał się na jednego z najlepszych cesarzy w historii Rzymu, jednakże nigdy nie było mu to dane. Nie wiemy, kiedy stracił życie. Nie wiemy, czy był poddany egzekucji, czy zabity rękami samego Konstantyna, czy skrytobójczo pozbawiony życia. Nie wiemy gdzie, ani nie wiemy z jakiej przyczyny. Śmierć Kryspusa jest jedną wielką enigmą. Teorii jest wiele. Od tych, że z jakiegoś powodu Konstantyn już przestał kochać swojego syna i postanowił cesarstwo pozostawić dzieciom z drugiego małżeństwa z Faustą lub pierwszego, bo nie wiemy, czy miał ślub z matką Kryspusa. Po taką, że Kryspus planował spisek na życie swojego ojca, co jest bardzo nieprawdopodobne. Po co? Kryspus był cezarem na zachodzie, miał naprawdę ogrom władzy, nie potrzeba mu było pozbywać się ojca. Nigdy też nie było z nim problemów, nie był krnąbrny, zawsze wykonywał rozkazy swojego rodziciela. Czy miał romans ze swoją macochą, która była zaledwie kilka lat od niego starsza? Nie wiadomo, choć to również jest mało prawdopodobne. Gdyż jak wiemy, Fausta przebywała wraz z Konstantynem na wschodzie, a Kryspus urzędował na zachodzie, więc byli naprawdę rozdzieleni setkami, jeśli nie tysiącami kilometrów, więc ten ich romans w bardzo niesprzyjających warunkach musiałby mieć miejsce, co samej natury fizyki jest niemożliwe. Ale zupełnie inaczej tutaj wygląda już możliwość teorii takiej, że to sama Fausta wymyśliła spisek na swojego pasierba, żeby zabezpieczyć tron dla swoich własnych synów i chciała się go pozbyć w ten sposób. Nakłamała więc Konstantynowi, że ten chciał ją zgwałcić, albo że próbował ją zgwałcić, ten jej uwierzył, Kryspus został stracony przez ojca w jakiś sposób, nie wiemy w jaki. Później, gdy Konstantyn był w Rzymie celebrować swoje dwudziestolecie rządów, tam spotkał się ze swoją matką Heleną, która wprost powiedziała mu, że ona jest w żałobie po śmierci swojego wnuka i tam prawdopodobnie przemówiła mu do rozsądku, pokazując, że śmierć Kryspusa wynikała ze spisku Fausty, za co Fausta też później miała zostać uduszona w łaźni. Ze śmiercią Fausty też jest taki problem, że nie wiemy, czy nastąpiła ona zaraz po śmierci Kryspusa, czy w ogóle ze śmiercią Kryspusa miała jakiś związek, czy rzeczywiście jest to tak, jak przedstawiali to kronikarze, że po rozmowie ze swoją matką Konstantyn stwierdził, że jednak Fausta była winna śmierci Kryspusa, on się dał jej omamić, oszukać. Tego nie wiemy.
Na pewno jest to bardzo zagadkowa śmierć, bardzo tajemnicza. Można czegoś żałować, bo jak wiemy, no, synowie <laughs> Konstantyna z Fausty nie byli jacyś no, aż tak wyjątkowi, jakim był Kryspus, kandydatem na cesarza. Być może śmierć Kryspusa ma też związek z nowym prawem, takim prawem cnoty, tak jakby, który wprowadził Konstantyn 1 kwietnia 326 roku, które dość mocno zmieniało podejście do przestępstw na tle seksualnym wśród Rzymian, do przestępstw, zdrad w zasadzie małżeńskich. Tutaj kary były bardzo surowe i obejmowały w zasadzie obie strony, nawet ofiary. To prawo jest bardzo skomplikowane, bardzo ponure. Jeśli chcecie, to porozmawiamy sobie na ten temat w innym materiale, no bo trzeba się bliżej niemu przyjrzeć. Ale rzeczywiście prawo to nie zapowiadało niczego dobrego i być może Kryspus po prostu w jakiś sposób był zaplątany w romans z jakąś kobietą, arystokratką, pomimo tego, że sam miał żonę i dziecko, z którym nie wiemy, co się stało. Więc być może przez to, ale z drugiej strony, czy Konstantyn byłby taki chętny wykonywać wyroki śmierci za zdradę małżeńską na swoim pierworodnym synu? Ciężko stwierdzić. Jest też inna teoria, moja własna, autorska, sugerująca to, że Konstantyn, kiedy wybierał Chrystusa na główne bóstwo w cesarstwie, nie jedyne, a główne, pamiętajmy o tym, bo Konstantyn pokazywał się nam na tak ze wszystkimi bóstwami, jakimi tylko mu przynosiły korzyść. Więc kiedy Konstantyn wybrał Jezusa, chrześcijaństwo na główne bóstwo, to tak jak pradawni Żydzi, którzy składali w ofierze Jahwe swoich pierworodnych synów, później tylko napletki, tak samo jak Jahwe złożył w ofierze swojego pierworodnego syna, tak samo i Konstantyn w jakiś sposób swojego pierworodnego syna również w ofierze złożył. Oczywiście to taka teoria z przymrużeniem oka, ale w pewien sposób połączenie jest tutaj nawet dość logiczne. Pierwszy chrześcijański cesarz zabija swojego pierworodnego syna, być może po to właśnie, by ułaskawić Boga Jahwe w zamian za jeszcze ponad 1000 lat istnienia Konstantynopola i Wielkiego Imperium. Tak akurat się to ładnie zgrało w tym przypadku rzymskiego absurdu. Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam was. Epikurejczyk out.